Twój przewodnik po świecie języka angielskiego. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tu Monika Podbielska. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o temacie, który jest wprowadzany już, myślę, na pierwszych zajęciach z języka angielskiego. Chodzi tutaj o przedimki w języku angielskim, czyli a, the albo tak zwany zero article, czyli kiedy możemy którykolwiek z nich opuścić. Ten temat wydaje się bardzo prosty, ponieważ, jak usłyszycie za chwilę, rzeczywiście w prosty sposób możemy wytłumaczyć takie główne założenia. Ale dla wielu osób, które już bardzo dobrze posługują się językiem i są biegłe, mówią płynnie, ciągle ten temat budzi wiele wątpliwości i cały czas się zastanawiają, czy tak powinno być, kiedy w końcu mam zastosować ten a albo the, a dobra, będę mówił bez tego. Takie słyszę często opinie. Dzisiaj postaramy się zebrać je i przedstawię Wam wszystkie zasady. I rzeczywiście zapamiętanie i nauczenie się tych zasad jest bardzo trudne. Co możecie zrobić? Możecie wydrukować sobie zasady te, które właśnie Wam tutaj przytoczę. Zapraszam więc na moją stronę w w w kropka monika podbielska kropka p l i tam na stronie dzisiejszego odcinka, jest to odcinek pięćdziesiąty, wygodnie będziecie mogli pobrać sobie ten materiał. Ale samo pobranie i przeczytanie też na niewiele nam się zdaje, jeżeli nie będziemy w stanie ich używać, bo wtedy aktywnie zapamiętujemy. Również na stronie tego odcinka znajdziecie ćwiczenia. Wypełniajcie ćwiczenia. Dzięki temu będziecie mogli stosować w praktyce te reguły, które usłyszycie i zapamiętywać. Również jak będziecie mieć wątpliwość podczas wykonywania ćwiczeń, wystarczy przeglądać sobie te reguły jeszcze raz. Dlatego, że jak czytamy wielokrotnie, patrzymy na zbiór tych zasad, no to zostają one nam łatwiej w głowie, łatwiej je zapamiętujemy. A o to nam chodzi. Jak będziecie musieli napisać jakiś tekst albo opowiedzieć coś wówczas, chociaż niektóre z nich już przypomnicie sobie i wtedy łatwiej nam będzie stosować właśnie je, tak jak zawsze Wam mówię, w praktyce. Dzisiaj nie przytoczę Wam żadnego tekstu, dlatego że w przypadku tekstu, który Wam opowiadam, różnych historyjek, tam ważna jest treść. I na tej treści się skupiamy, żeby to zrozumieć, żeby to opowiedzieć. Dzisiaj powiem Wam tylko o zasadach. Usłysząc je, będziecie w stanie już coś zapamiętać. Przeczytawszy, a wdrożywszy potem w ćwiczeniach, myślę, że właśnie one zakotwiczą się lepiej w Waszej pamięci. Zapraszam więc na moją stronę internetową.
Pobierajcie materiał, pobierajcie ćwiczenia i zapamiętujcie właśnie te zasady, które czasami nam, e, czasam, czasami ich nam brakuje. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka. W języku angielskim rzeczowniki dzielimy na policzalne i niepoliczalne. Policzalne to te, które możemy policzyć na sztuki i które tworzą liczbę mnogą, na przykład a dog, dogs, pies, psy, an apple, apples, jabłko, jabłka. W liczbie mnogiej rzeczownika policzalnego dodajemy końcówkę s, zaś w liczbie pojedynczej przed rzeczownikiem pojawia się przedimek e przed spółgłoską lub n przed samogłoską. I tutaj samogłoska lub spółgłoska powodują, że odpowiednio stosujemy e lub n, ale to zależy od wymowy danego słowa, a nie od jego pisowni. Jeżeli powiemy więc I will see you in an hour, to zastosujemy przedimek n, dlatego że w słowie godzina, hour, w pisowni mamy na początku literkę H, która jest spółgłoską, natomiast w wymowie zaczynamy ten wyraz od A, czyli jest to samogłoska A. Zdanie będzie więc brzmiało I will see you in an hour. Zobaczę się z tobą za godzinę. He graduated from a university, czyli ukończył uniwersytet. I tutaj w pisowni słowa university na początku mamy literkę U, natomiast w wymowie jest literka J, university. Stąd zastosujemy przedimek E, tak jak przed innymi spółgłoskami. Przedimek nieokreślony e stawiamy przed rzeczownikiem, który pojawia się w zdaniu, w wypowiedzi po raz pierwszy. I jest to rzeczownik policzalny właśnie. Bo jeżeli rzeczownik pojawi się po raz drugi, no to odnosimy się do słowa, które zostało użyte wcześniej i wtedy zastosujemy przed nim przedimek określony the. Przedimka nie tłumaczymy. Oznacza on po prostu, że to słowo, które pojawia się, jest tutaj zastosowane po raz pierwszy w przypadku przedimka e. Natomiast w przypadku zastosowania przedimka określonego the oznacza, że to słowo, które tutaj stosuję, już padło wcześniej w mojej wypowiedzi albo oboje wiemy, o jakie słowo chodzi. I to jest taka najogólniejsza, podstawowa zasada. Na przykład I have a dog. The dog is called Barry. Mam psa, ten pies nazywa się Barry.
Przed rzeczownikami niepoliczalnymi przedimków nie stosujemy. Na przykład I drink much water. My car uses little petrol. Ale co to są rzeczowniki niepoliczalne? Opisują one masę, której nie możemy w żaden sposób zmierzyć, chyba że wlejemy ją do butelki, tak jak na przykład wodę. Inne przykłady popularnych rzeczowników niepoliczalnych to bread, chleb, butter, masło, food, jedzenie, blood, krew, glass, szkło, fire, ogień, milk, mleko, salt, sól, money, pieniądze, time, czas, luggage, bagaż, mathematics, matematyka, education, edukacja, health, zdrowie. Znamy już ogólne reguły rządzące stosowaniem przedimków a lub the, czy też opuszczaniem ich. Teraz spróbujemy zebrać bardziej szczegółowo zasady, które pozwolą nam zapamiętać, kiedy powinniśmy użyć a, a kiedy the, a kiedy opuścić czy ten, czy ten. Zaczniemy od przedimka nieokreślonego a. Przedimek a stosujemy przed nazwami zawodów. Na przykład he's an actor. On jest aktorem. My mother is a nurse. Moja mama jest pielęgniarką. A stosujemy, opisując krótkotrwałe przypadłości zdrowotne, ale już nie choroby. Na przykład I have a headache. Boli mnie głowa. I have a toothache. Boli mnie ząb. A stosujemy też w wyrażeniach what a albo such a. Na przykład what a fantastic sight. Jaki wspaniały widok. What an awful room. Jaki okropny pokój. This is such a great film. To jest taki wspaniały film. He is such an interesting person. On jest tak interesującą osobą. A stosujemy również opisując albo odnosząc się raczej do pojedynczej osoby należącej do danej narodowości. Czyli powiem an Australian, Australijczyk, a Greek, Grek, a German, Niemiec. To są takie podstawowe reguły dotyczące przedimka nieokreślonego a. Teraz przechodzimy do przedimka określonego the.
The używamy, kiedy wiemy już, o jakiej rzeczy rozmawiamy, na przykład I'm taking the dog for a walk. Zabieram psa na spacer i oboje wiemy, że chodzi na przykład o tego naszego jedynego psa, który jest w domu i nie ma tutaj żadnych wątpliwości. Albo we're going to the pub. Idziemy do pubu, tam gdzie pewnie zawsze chodzimy, wszyscy wiedzą, o co chodzi i stąd jest przedimek the. Określając rzeczy unikalne, jedyne, na przykład The Queen of England, królowa Anglii, The Sun, słońce, The North Pole, biegun północny, The Travel Industry, przemysł turystyczny. The stosujemy też przed przymiotnikiem w stopniu najwyższym, na przykład The most popular sport is football. Najbardziej popularny sport to futbol. Ale tutaj ciekawostka. E, przymiotnik much, many, dużo, stopniujemy w sposób następujący. Much, many, dużo, more, więcej, the most, najwięcej. Jeżeli the most e, użyjemy jako most, czyli pominiemy przedimek the, będzie on oznaczał po prostu to samo co very. Czyli na przykład it is the most interesting story, to jest najciekawsza historia. Ale jeżeli już powiemy it is most interesting, o, to jest bardzo ciekawe. Wracamy już do naszego tematu, czyli do przedimka określonego the. The stosujemy również, kiedy chcemy wskazać tę szczególną osobę lub rzecz. Na przykład the actor who played in the Games of Thrones. Ten aktor, ten, ten, ten konkretny, który grał w, w Grze o Tron. Albo the director of the film Psycho was Alfred Hitchcock. Reżyser filmu Psycho to Alfred Hitchcock. The stosujemy również poprzedzając nazwę oceanów, mórz, rzek. I powiemy the Atlantic, the Mediterranean, the Baltic, the Vistula River. The poprzedzi również nazwy łańcuchów górskich, grup wysp, państw w liczbie mnogiej. Na przykład the Netherlands, czyli Niderlandy, Holandia, the United States, the Canary Islands, the Andes, the Himalayas. The poprzedzi również nazwy pustyni, lasów, zatok, półwyspów. The Sahara, the Black Forest, the Persian Gulf, the Iberian Peninsula.
The znajduje się również przed nazwą hoteli, kin, teatrów, muzeów. The Plaza, The National Gallery, The Atlantic, The Moulin Rouge. Istnieją również wyrazy, które z zasady łączą się ze, na przykład nazwy służb The Army, wojsko, The Police, policja. I tak powiemy I'd like to join the army. Chciałbym wstąpić do wojska. The poprzedza również nazwy instrumentów muzycznych. The guitar, the piano. Na przykład I can play the guitar. Potrafię grać na gitarze. The znajduje się również przed nazwą instytucji kultury. The cinema, the opera. Do you like going to the cinema? Czy lubisz chodzić do kina? The również poprzedza nazwy grup osób należących do danej narodowości, na przykład the Chinese, Chińczycy, the Spanish, Hiszpanie, the English. I tutaj uwaga, przedimek the przed spółgłoskami na końcu wymowy ma e, na przykład the guitar. Przedimek the zaś przed samogłoską na końcu wymowy uzyskuje i, na przykład the earth. Ostatni przykład to zastosowanie the przed przymiotnikiem określającym nazwę narodowości, dzięki czemu uzyskujemy nazwę grupy osób. Przypominam, tu mówiliśmy o grupach typu the Chinese, the Spanish, the English, czyli Chińczycy, Hiszpanie, Anglicy. Natomiast przedimka the nie stosujemy przed przymiotnikami, które określają, które są przymiotnikami od nazw krajów i określają narodowość, pochodzenie, język. Czyli powiemy I speak English, he is Spanish. I ta zasada otworzy nam grupę zasad, w których nie będziemy stosować żadnego przedimka, czyli nie będzie tam e, nie będzie tam the, czyli będzie tak zwany zero article, czyli nic, żaden przedimek się tutaj nie znajdzie. A więc nie stosujemy ani a, ani the. Wyrażając uogólnienie i nie wskazując na daną szkołę, instytucję, lecz bardziej na ideę. O co chodzi? Jeżeli powiemy he goes to school, on chodzi do szkoły, w sensie jest uczniem. Nie mówimy tutaj, że on chodzi do danej szkoły, do danego budynku szkolnego, tylko chodzi do szkoły jako, że jest uczniem, uczy się. Podobnie we go to church, chodzimy do kościoła i nie wskazujemy tu konkretnego budynku, konkretnej parafii czy kościoła, tylko mówimy, że po prostu jesteśmy katolikami, którzy czynnie uczestniczą we mszach, tam gdzie mogą.
Czyli powtórzę raz jeszcze te przykłady. He goes to school, we go to church. Nie ma tu ani a, ani the. Ani a, ani the, czyli tak zwany zero article, pojawi się również przed nazwami planet i kontynentów. Jupiter, Europe, England, California. Ale pamiętacie może z poprzedniego zestawu reguł powiemy już, że the sun, słońce, the earth, ziemia, the moon. I nie ma przedimka przed nazwami krajów, ale przed nazwami złożonymi krajów, tak jak już mówiliśmy wcześniej, jest. Czyli powiemy the United States albo the Czech Republic. Nie zastosujemy ani a, ani the przed nazwami wysp. I tak powiemy Key West, Easter Island. Ale grupy wysp już są poprzedzone the, tak jak mówiliśmy wcześniej, czyli powiemy the Canary Islands. Zero article, czyli żaden przedimek nie pojawi się przed nazwami miast i krajów. I tak powiemy England, Poland, Warsaw, London, New York. Jedyny wyjątek to jest miasto w Holandii, które uzyskuje the i jest to The Hague, czyli Haga. Nie zastosujemy przedimka przed nazwami poszczególnych gór i jezior i powiemy Mount Everest, Mount Fuji, Lake Geneva, Lake Titicaca. Ale już nazwy grup jezior będą poprzedzone the. Nie zastosujemy przedimka przed nazwami ulic i placów. Oxford Street, Fifth Avenue, Trafalgar Square. Przedimek nie znajdzie się przed nazwami stacji, parków, budynków publicznych Victoria Station, Central Park, Gatwick Airport. Nie ma przedimka przed nazwami sportów football, volleyball, hockey. Przed nazwami przedmiotów w szkole i na uczelniach mathematics, biology, history, computer science. I naszą listę zamkną oczywiście idee i rzeczowniki niepoliczalne, które również nie są poprzedzone ani a, ani the, czyli mówimy shopping, freedom, knowledge, pollution, history. Zdaję sobie sprawę, że usłyszeliście mnogość, mnogość reguł. Bardzo jest ich wiele, ciężko jest na pewno je zapamiętać tak od razu. I dlatego pobierajcie sobie plik z tymi regułami, żebyście mogli je sprawdzać w miarę potrzeby. I przede wszystkim pobierzcie sobie również kartę pracy z ćwiczeniami, gdzie będziecie mogli spróbować uzupełniać miejsca poszczególnymi przedimkami a, the lub zero article.
I uzupełniając takie ćwiczenia, odwołujcie się właśnie do tych zasad, sprawdzajcie, wtedy łatwiej zapamiętać. Pamiętajcie, że nobody's perfect, jak to było w pewnej komedii z Marilyn Monroe, nikt nie jest doskonały, więc nie musicie zawsze być też doskonali, nie musicie zawsze mówić idealnie, ale warto dla własnego komfortu i pewności takiej językowej troszkę spróbować zrozumieć, kiedy właśnie ten the pojawia się, dlatego że po prostu jak będziemy mówić, pozbędziemy się kolejnego stresu. Tutaj będzie stres właśnie przed przedimkami, który ja wiem, że też jest. Zapraszam Was więc na moją stronę w w w kropka monika podbielska kropka p l. Pobierajcie materiały, a tymczasem ja się żegnam i do usłyszenia kolejnym razem. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.